Okazuje się, że jest coś, co potrafi połączyć fakty TVN-u z wiadomościami w TVP. To zachwyt wspólny i taki sam w obu stacjach prezentujących punkt widzenia obu politycznych plemion na temat sukcesu akcji szczepienia w czasie majówki. Milion czy tam 1,5 miliona Polaków się zaszczepiło. Bardzo są za to chwaleni przez telewizje, które raczej powinny same siebie chwalić, że to one tak tych Polaków nastraszyły i tak bardzo je nasyciły ich przekonaniem, że jak się zaszczepią, to wreszcie wrócimy wszyscy do jakiejś normalności sprzed tego wszystkiego. A czy rzeczywiście wrócimy, to jest temat na osobną rozmowę. Że ludzie skorzystali chętnie, nawet stojąc w kolejkach na deszczu i szczerze mówiąc ryzykując zarażeniem dużo bardziej, niż gdyby złamali restrykcje ogłoszone przez naszych dzielnych doradców rządowych i na przykład poszli sobie do restauracji albo nie daj Boże zadbać o swoje zdrowie na siłownię. No ale dobrze, mówię to z pewnym <laughs> przekąsem, ale sytuacja jest delikatna, bo ja mam pogląd chyba inny od prezentowanych w życiu publicznym skrajności i do tegoż właśnie poglądu wszystkich z Państwa chcę namówić. Otóż ja nie mam osobiście nic przeciwko szczepieniom jako takim. Przeciwnie, wynalezienie szczepionek to jest wielki krok w rozwoju medycyny i wielokrotnie dzięki tym szczepionkom udało się zapanować nad bardzo groźnymi chorobami, nad ospą i nad paraliżem dziecięcym zwanym w moich czasach chorobą Heinego Mediny i nad odrą, która ponoć wraca, bo się ludzie szczepić przestali, i nad wieloma innymi chorobami. Także to, że się próbuje za pomocą szczepionek zapanować nad pandemią koronawirusa, nie jest niczym nowym, nie jest niczym szczególnym. Inna jest oczywiście skala, inne jest tempo. Ostatnio doczekaliśmy się podobno, twierdzą naukowcy z Oksfordu, szczepionki przeciwko malarii, nad którą pracowano bezskutecznie bez mała 100 lat. Tutaj udało się te szczepionki w ciągu kilku lat opracować. Ponoć zresztą dlatego, że opracowywano je już w czasie epidemii SARS-u czy MERS-u, ale tamte epidemie jakoś się rozeszły.
nie dały takiego skutku. Nie będę wnikał, czy wirus był marniejszej próby niż ten obecny z Wuhanu, czy też jeszcze cała ta światowa machina propagandowo, strasząco, namawiająco, formująca mózgi nie była gotowa do tego, na co się gotowa okazała w roku 2020. W każdym razie przeciwko szczepionkom nic nie mam. Uważam, że jest głupotą negowanie szczepionek jako takie. Przypomnę, że jeśli mówiłem o tym, że ruch antyszczepionkowy miał jakieś racjonalne w sobie jeszcze grubo, grubo przed pojawieniem się koronawirusa miał racjonalny pierwiastek, to ten racjonalny pierwiastek nie polegał na negowaniu sensu szczepionek czy głoszeniu jakichś zupełnie absurdalnych teorii, że tam jakieś chipy wstrzykują, czy zło w czystej postaci metafizyczne, tylko chodziło o nazbyt już bezczelne duszenie pieniędzy przez koncerny, które te szczepionki produkowały i robienie szczepionek na 7, 8, 9 chorób naraz, które podane bardzo małym dzieciom często budziły wątpliwości, czy na pewno zostały należycie zbadane i czy są bezpieczne i czy nie mają skutków ubocznych. Jak również lobbying nieuczciwy na rządy rozmaitych państw, żeby wymuszały szczepienia powszechne na takie choroby, które są szalenie, szalenie rzadkie. W efekcie czego powikłania po szczepionkach były porównywalne w liczbie problemów z zarażeniem tymi bardzo rzadkimi chorobami. Szczepionka to jest dobra broń w walce chorobą, ale oczywiście nie jest to panaceum. Tylko co mamy innego w tej bieżącej sytuacji? Co mamy innego dzisiaj niż mieliśmy w wypadku właśnie choroby Heinego Mediny, czy w wypadku czarnej ospy, czy odry, kiedy to za pomocą szczepionek zdołano powstrzymać rozpowszechnianie się zaraźnych chorób. O, jeszcze tu parę chorób oczywiście można by dodać i jeszcze parę innych szczepionek, ale one wszystkie czym się różniły? One były obowiązkowe. I tak być powinno. To jest właśnie odmienność mojego poglądu od poglądu antyszczepionkowego. Tak, jeżeli jesteście przekonani, że te szczepionki są dobre, tak jak byliście, znaczy ówczesne władze były przekonane, że dobre są szczepionki na polio, dobre są szczepionki przeciwko ospie, dobre są szczepionki przeciwko odrze, krztuścowi, błonicy i innym tego typu chorobom czy gruźlicy, które się udało dzięki szczepionkom, no nie Nie usunąć ze świata. Ospę podobno usunięto, ale to też chyba nie do końca prawda, no ale na wiele dziesięcioleci przestały być problemem. Jeśli politycy rządzący światem, Unią Europejską, Polską uważają, że te szczepionki są dobre, to niech do cholery mają ikrę pokazać, narzucić to i powiedzieć tak. Musimy zwalczyć tę zaraźną chorobę, nakazujemy wszystkim obowiązkowo przyjmowanie tej szczepionki wszystkim dorosłym albo wszystkim w grupie ryzyka. To jest do dyskusji. Po prostu ta szczepionka obowiązuje, ponieważ jest częścią bezpieczeństwa publicznego. A z jakim my mamy szwindlem w tej chwili do czynienia? Otóż szwindel polega na tym, że niby ona nie jest obowiązkowa, ale presja wywierana na ludzi, żeby się zaszczepili, jest ogromna. Ale to nie jest przymus, który rodziłby odpowiedzialność tego, co przymusza. Bo rozumiecie Państwo, o co chodzi? Kiedyś już o tym mówiłem, ale być może nie dość wyraźnie i trzeba to powtórzyć. Jeżeli władze, politycy uważają, że to jest dobre, to niech mają ikrę nakazać to i niech mają ikrę wziąć odpowiedzialność za to, co nakazali. No bo teraz, jeśli ktoś się zaszczepi i będzie miał powikłania, zakrzepy, ja wiem, to tam parę przypadków na milion, ale o różnych powikłaniach się słyszy, no to kto ponosi odpowiedzialność za to? Jeżeli okaże się, że ta któraś z tych szczepionek odpukać, nie daj Boże, okazało się, że w pośpiechu, w panice nie została należycie przebadana i wyjdzie numer jak z talidomidem, coś, co się pojawi dopiero po długim czasie, to kto za to będzie odpowiadał? A będzie za to odpowiadał ten, co się wziął, zaszczepił. Ha, to sam chciałeś, Grzegorzu Dyndało. Ale Grzegorz Dyndała sam chciał, nie chciał, bo musiał, ponieważ już się mówi o szczepionkowych paszportach. Proszę bardzo, no, zdarza się oczywiście. Kto chciał jechać do Afryki na wakacje, wie, że w wielu krajach nie wpuszczą, jak się człowiek nie zaszczepi tam na żółtą czy fioletową febrę, czy inne jakieś miejscowe choroby. Tak, możemy o tym rozmawiać oczywiście na racjonalnych zasadach, ale tu już się mówi o, że bez takich paszportów, bez tych zaświadczeń będą ludzie prześladowani, będą mieli gorsze prawa. Najgłupszy sondaż, jaki widziałem ostatnio, a to już naprawdę jest wielka konkurencja w głupich sondażach w Polsce, najgłupszy sondaż zrobił któryś z niemieckich mediów polskojęzycznych, czy ci, co się nie zaszczepili, powinni zwracać pieniądze za leczenie, jeżeli zachorują na koronawirusa. Zaraz, zaraz, zaraz. A czy ci, co się zaszczepili, powinni zwracać pieniądze za leczenie, jak będą mieli powikłania za szczepionkę?
Bo jak będą mieli powikłania po szczepieniu i powinni za to zwracać, no bo logik, Herr Hauptmann, jak mówił pan Cybulski w Giuseppe w Warszawie. Teraz sobie myślmy logicznie. Jeżeli to nie jest obowiązkowe, to ja nie lubię epatować swoim prywatnym tematem, być może Państwa to interesuje, to tak, ja się zaszczepiłem. Jestem w wieku poważnym, jestem w grupie ryzyka jako posiadacz dumny chorób współistniejących, w związku z czym uznałem, że ryzyko wynikające z tego, że się zaszczepię, jest w moim wypadku mniejsze niż ryzyko wynikające z tego, że się nie zaszczepię. Ale jeżeli wielu ludzi nie chce się zaszczepić, to nie muszą. A jeżeli uważacie, że muszą i chcecie robić jakąś propagandę i szczuć na tych ludzi, że to przez nich, tych, co się nie zaszczepili, epidemia się nie skończyła, albo oni zagrażają zdrowiu publicznemu, zaraz, zaraz. To albo miejcie jądra, żeby nakazać te szczepienia, albo się zamknijcie. I taka jest piłka. Prosta alternatywa. Jeżeli to jest dobre, to miejcie odpowiedzialność to nakazać. Jeżeli to nie jest dobre, to nie ważcie się wymyślać jakichś systemów, jak to różnymi represjami i złośliwościami zmusić ludzi do tego, żeby się zaszczepili, a samemu potem pokazać, a ruki swobodne je, my z tym nic nie mieliśmy wspólnego, sam chciałeś, się zaszczepiłeś, twój problem.